Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi ostomili, jako padoł jegomość proboszcz, przychodzimy tutaj, żeby podziękować Panu Bogu, co możemy ten nowy rok wypasu owiec u nas w Beskidach, ale to jest trzeba powiedzieć cyzej, bo w całych Karpatach zacząć. Nie bójcie się, nie będzie po góralsku cały coś, co by my mogli to zrozumieć. I no początek tam kawałecki i koniec. Dość starca. Będzie po polsku. Tak na pierwszy rzut oka można byłoby, ktoś był tydzień temu w kościele, przychodzi dzisiaj pomyśleć sobie, że no trochę źleśmy wybrali ten termin, bo tydzień temu Ewangelia aż się prosiła, żeby zacząć wypas, bo było o Jezusie dobrym pasterzu. No nie ma lepszego tematu dla redyku, nie ma lepszego tematu dla tra- tradycji pasterskiej. Ale tak sobie myślę, że wcale tak nie jest, że troszkę tak na marginesie tę dzisiejszą Ewangelię można potraktować, że trzeba się wysilić, żeby dopasować ją do tego redyku, do tej dzisiejszej uroczystości, bo okazuje się, że te dwa obrazy, ten Boga Jezusa, który jest dla nas dobrym pasterzem, i ten dzisiejszy Boga Ojca, który jest dobrym rolnikiem troszczącym się o swoją winnicę, a Pan Jezus tym krzewem winnym, one wcale tak od siebie daleko nie leżą. My jako owce i my jako latorośle to w zasadzie bardzo bliskie obrazy. To obrazy tak naprawdę o nas, o mnie jako chrześcijańce, jako chrześcijaninie, to obrazy o naszej relacji z Jezusem, o naszej relacji z Trójcą Świętą. My jako latorośle przecież mamy robić to, co robią owce w stadzie. My mamy rosnąć, mamy przynosić owoc, my mamy trwać w krzewie, tak jak owce trwają w stadzie, bo na własną rękę zginiemy. I my mamy pozwalać, aby słowo w nas trwało, tak jak owca, choć przecież nie jest człowiekiem, ale w jakimś stopniu, troszkę ją personifikując, pozwala się prowadzić, pozwala się wypasać. I to też jest obraz, okazuje się, nasz góralski. To też jest obraz na redyk, ale też to jest obraz na tę piękną wiosnę. Wielu z nas pewnie już ma albo będzie miało przez majówkę porządki w ogrodzie, w sadzie przed sobą. I chciałbym, żebyśmy popatrzyli w takich trzech krótkich krokach na tego Pana Boga, który jest ogrodnikiem troszczącym się o swoją winorośl, o te nas jako gałązki, o te latorośle.
Usłyszeliśmy, że Pan Bóg odcina, odcina te gałęzie, które nie nadają się do tego, aby zostać na nowy sezon owocowania, wegetacji, które nie nadają się, bo są albo suche, już umarły, albo skarłowaciałe i na nich nic nie wyrośnie, albo są chore i nie tylko, że same mogą nie przeżyć, ale jeszcze w dodatku pozarażać innych. I tak sobie czytałem, przygotowując się do tego kazania, że takie cięcie to jest cięcie formujące. My dobrze wiemy, że w naszym życiu chrześcijańskim po to przychodzimy na Eucharystię, po to słuchamy Słowa Bożego, czytamy Pismo Święte, po to uczestniczymy w rekolekcjach, po to słuchamy mądrych ojców Kościoła i świętych, żeby właśnie formować nasze serce, nasze myśli, przede wszystkim nasze sumienie w drodze do Pana Boga. A więc, jeżeli tak popatrzymy na to, co robi z nami Pan Bóg, kiedy odcina, to zobaczcie, jak to jest genialne. Bóg ucina to, co jest w nas suche, to, co jest martwe, a my, a my czasami mamy sentyment i mówimy: Panie Boże, nie, zostaw, przecież to w zeszłym roku była taka piękna gałąź. To był taki dobry czas w moim życiu. Czasami, kiedy nam modlitwa nie idzie, to mówimy: Panie Boże, zostaw. Panie Boże, ja chcę wrócić, żeby było tak pięknie, jak to było kiedyś. Te moje talenty, te moje dobre uczynki, które miałem, zostaw. To nie jest zmarnowane, to jeszcze odżyje. To nie uschło. To mniej więcej tak jak kiedyś proboszcz pytał jednego górala, mówi mu: Jasieńku, a czemuż ty do kościoła nie chodzisz? A on, dziadek, pa do proboszczowi: proboszczu, ja już za młodu dosyć się nachodził i namodlił, niech ze ta wnuki chodzą. A wnuki, powiadasz, pyta się proboszcz. No widzisz, Jasieńku, i no za te twoje wnuki to one już są przed tobą, one cię wyprzedziły, bo są mądrzejsze, bo bardziej pobożne i bardziej bojaźń Bożą w sercu mają, jako ty. Jak zostaniemy w tym sentymencie, w tym, co nam uschło, że kiedyś było dobrze, że to było piękne, że byliśmy zdolni, pobożni i tak dalej, to może się okazać, że będziemy hodować, właśnie pytanie, czy hodować, będziemy przetrzymywać taką suchą, martwą część w sobie, a to nie o to chodzi. Tak samo jeżeli chodzi o te skarłowaciałe. Co one znaczą dla nas w życiu duchowym? To są wady, to jest coś, co nie wyrosło, coś, co nie będzie dobre. Tak jakby popytać pasterzy, to zobaczcie, jaka tam jest mądrość. Jak widzą halę, jest dobrze, ale jak widzą kosodrzewinę, to już się zapala czerwona lampka, bo to nie jest porządny, smrekowy las, gdzie można wejść do cienia, tylko to jest miejsce, gdzie owca się bardziej może zgubić. Bo to jest na jej wysokości i ją zasłania. Po drugie, ona się może tam zaplątać i nogą, i rogami, i wełną, jak ma bogatą, i może tam zginąć.
To jest niby cień, niby schronienie, ale tak naprawdę to jest skarłowaciałe. Tam nie można pełną piersią żyć, oddychać i się rozwijać, bo ani cienia, ani trawy, ani ochrony, a jeszcze w dodatku wybudzony, wściekły dzik może poharatać, a o wilkach, które tam łatwo mogą porwać taką owcę, nie ma co nawet mówić. No i w końcu to, co chore, to, co chore w nas, to, co może zarazić, to jakieś rozwijające się nałogi, jakieś grzechy ciągłe, takie, które z miesiąca na miesiąc, ze spowiedzi na spowiedź przynosimy. Pan Bóg jako mądry, genialny i troskliwy rolnik odcina to, co w nas suche, martwe, to, co nam skarłowaciało w wadach i to, co zachorowało w nałogach i grzechach. Ale okazuje się, że, jak powiedział Pan Jezus, Bóg Ojciec też nas, nas oczyszcza. Tak samo jest w ogrodnictwie. W tej sztuce, oprócz tych cięć formujących, okazuje się, że są też cięcia prześwietlające. Takie, które mają za zadanie doprowadzić jak najwięcej tego, czego potrzebuje roślina, żeby wydać ten owoc, żeby się rozwijać. I tu też są trzy takie zasady ogrodnika, których, które wydaje mi się, że można przyłożyć do Pana Boga. Bo po pierwsze, On odcina te pędy, które na pierwszy rzut oka mogłyby ucieszyć nasze oko i nawet nasz, nasz rozum, bo one rosną szybciej, one rosną bardziej, one się zielenią wcześniej. One nazywane są potocznie, no i tu jest idealnie spasowane to z pasterstwem, to są wilki. Takie młode gałęzie, które wyrastają, każda w jaką stronę chce, byle szybciej, byle dalej, byle więcej zabrać słońca do fotosyntezy i przestrzeni do rozwoju. Ale one sobie tylko będą rosły, na nich się nie zawiąże nic. Tam owocu nie będzie. A jak będzie, to je przygnie i byle deszcz, byle grad, byle wichura w przyszłym roku to połamie. W naszym życiu takie coś, co chce rosnąć, pokazać się, chyba od razu czujemy, że to jest pycha. Pycha, którą trzeba pozwolić Bogu wyciąć. Pycha, która sprawia, że z tego owocu chrześcijańskiego nie będzie. Oprócz tego są jeszcze dwa cięcia tych gałęzi, które nie rosną tak, jakby chciał rolnik, gospodarz, ogrodnik, przepraszam. I to jest mądrość, bo dziko one sobie mogą rosnąć, ale po to, żeby przynosiły owoc, to nie mogą się krzyżować, bo wtedy będą się ocierać jedna o drugą, ani nie mogą rosnąć za blisko, bo wtedy będą sobie najzwyczajniej w świecie przeszkadzać. I w naszym życiu duchowym też tak bywa, że nam się pewne rzeczy krzyżują. To tak jak kiedyś modlił się taki stary, poczciwy, znaczy no nie aż taki stary, to może dla podstawówki stary, ale w kwiecie wieku góral modlił się tak.
Z taką naszą góralską filozofią. Pąbucku, ja by chciał to takie życie, jakbyś mi mógł dać, piknie się o to pytam. Co by i do pola mógł chodzić i nic nie robić. Co by i moją babę nad życie kochał, ale też co wiesnę, inkse dziewczynki we wsi, co by się zakochał i pobuźkowił z nimi. Co by i pić koziołkę mógł, no i być trzeźwy i do roboty chodzić. I Pan Bóg się odzywa, mówi: Jasieńku, jedno ci powiem, jabo jedno, jabo drugie. Nie może nam się krzyżować. Pan Bóg dobrze o tym wie. My czasami mówimy: Panie Boże, to się uda, Panie Boże, to, to się da tak zrobić. Panie Boże, nie usuwaj mi tego. Jedno i drugie ja sobie poradzę. A Pan Bóg mówi: Jasieńku, albo jedno, albo drugie. To się nie da. Tak jak mówił Jezus, nie możesz służyć Bogu i mamonie. Nie możesz dwom panom służyć. Ta mądrość w Ewangelii jest bardzo mocno zaznaczona. Ale może też być tak, że to nie dotyczy naszego życia wewnętrznego, tylko naszego życia między nami. A wtedy te krzyżujące się gałęzie to jest nic innego jak zazdrość. Bo ja mu zasłonię, ja mu zabiorę, albo nawet zawiść taka, w której ja nie tylko, że mu zabiorę, ale jeszcze go zniszczę. Zniszczę mu to, co ma. Ja go poobdzieram, żeby ta gałąź uschła. Żeby zabrać, na złość zrobić, nie pozwolić się komuś z tego cieszyć. I ostatnia, trzecia rzecz, bo to nie jest tak, że Pan Bóg robi sobie co chce. Mądrego, e, mądrego ogrodnika, mądrego rolnika, który się troszczy, też obowiązują pewne zasady. Bo gdyby tak było, to w nas ludziach, że Pan Bóg robi co chce, to w nas ludziach budzi się taki naturalny strach przed pozwoleniem Panu Bogu, żeby nas obcinał albo żeby z nas coś usuwał. Boga też obowiązują zasady. Tak jak tego ogrodnika, jak on utnie za wysoko, tak ponad pół metra, ponad kolana młode drzewko, to ono całe uschnie. Nie może ucinać wszystkiego, więc nie ma się czego bać. Jezus nas całych nie wytnie. Tak samo te główne pędy, jak skróci za bardzo, to popełni błąd i takie drzewko z jego winy uschnie. I Bóg tego też nie robi. On nas nie wycina. Tak samo to, co rośnie na boki, on ucina tylko o kawałek. Nie całe, tylko kawałek, żeby nie urosło w pychę, a więc dla nas to jest wolność. Kiedy modlimy się, mówimy: Panie Boże, spróbujmy. Panie Boże, ja mam pomysł, ja bym chciał, to Bóg mi pozwoli, ale tak w jednej trzeciej. Taka jest zasada, żeby to nie rosło na ilość, tylko żeby z tego była jakość, czyli owoc. A więc Bóg też nam daje wolność i najważniejsza rzecz, tak jak pasterz to robi z owcami, tak ogrodnik Bóg, jak już coś utnie, To zawsze smaruje tą maścią, zawsze ranę wyleczy. I to jest obraz tej, tego formowania, tego ucinania, tego usuwania, czyli naszej spowiedzi, naszego nawracania, naszego formowania się. Bo nie oszukujmy się, ale pewnie wielu, jeśli nie większość z nas, już tego fajnego, miłego, przyjemnego uczucia z podstawówki, z pierwszej spowiedzi, że kamień spada z serca, aż posadzka się trzęsie, nie ma. Spowiedź boli. Przed spowiedzią się wstydzimy, boimy, nie chcemy, nawet bardziej chyba niż przed dentystą. Ale to żony mężów popytajcie, jak to jest, to się dowiecie. No i yy, na całe szczęście to można powiedzieć po góralsku, bo po polsku to by brzmiało dziwnie, moi roztomili, bo mamy koniec kwietnia. Musimy pity rozliczyć, no i powiedzieć, że Pan Bóg nas strzyze, no to by było niebezpiecznie, bo inksi nos strzygą na dudki, to wiemy. Kto się rozlica, to wie. Ale Pan Bóg nos strzyze, moi roztomili. Łopcino, łocysto i no pamiętajmy, tako jak robi to mądry baca, to nie jest po to, co by nos bolało i co by my kwiceli. Ja se tak powiem wam szczerze, po prawdzie. Ja se tak po prawdzie myślę, że ta owca, kiedy ona tak becy i zawodzi, ja za się dziecka pytają, mamusiu, tatusiu, czemu ten pon, pon baca, on tak ją męczy? To ona, ona nie wrajcy bez to, nie kwicy bez to, że jej się krzywda dzieje, kiedy ją strzygą, ja no tam, ja, ja jakąś ich tam ranę e, robią, ja tą wełnę wycinają, co w krzoki wlazła, bo ona dziękuje, ona się cieszy, bo ona wie, że to jest po to, co by mogła żyć, bo coś złego narobiła sama, jako bez wilki. I tak samo jest w naszym życiu duchowym, moi roztomili. Kiedy nos Pan Bóg strzyze, kiedy nos Pan Bóg obcina, kiedy usuwa to, co suche i martwe, to to jest po to, co by my nie ćwierkli, ba co by my zyli, co daj nam Panie Boże. Amen.